Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku ryb i zapraszam na przesłanie z kart na miesiąc kwiecień. Jakie tutaj karty mają dla Was dobre rady, jakie ostrzeżenia, na co szczególnie rybki drogie powinnyście zwrócić swoją uwagę. Czyli ryby i miesiąc kwiecień. Dobry miesiąc na wszelkie działania związane z intelektem, czyli jeżeli zdajecie, drogie ryby, egzaminy, gdzie jakieś tam burza mózgów będzie potrzebna, główkowanie, to tutaj karty Wam sprzyjają, nie macie się czego obawiać. Kartą taką, właśnie w zasadzie ten miesiąc będzie dosyć udany. Jedyne pokazują się takie drobne ostrzeżenia, żebyście nie roz... może macie tendencję do tego, nie rozdrabniały się na drobne, nie, nie robiły dziesięciu rzeczy naraz, bo tu mam takie trochę słomiany zapał, czyli zaczynanie jednego, niekończenie, już tam coś nowego zaczynacie robić, kolejna rzecz i kolejna, czyli karty radzą, skupcie swoją uwagę bardziej na jednej rzeczy, a nie na dziesięciu, nie rozpraszajcie, nie rozpraszajcie się, bo tym sposobem tracicie swoją energię, a co ponadto tutaj karta pokazuje, kręcicie się w kółko, tak naprawdę nic do przodu nie idzie. Czyli drogie ryby, niech ta koncentracja wasza będzie w tym miesiącu większa, żeby Wam ten miesiąc po prostu tak nie przeleciał jak z bicza strzelił, a potem się okaże, że nie zrobiłyście tego, co sobie założyłyście, że pewne sprawy Wam gdzieś tam koło nosa przemknęły. Co tutaj jeszcze, na co będzie to dobry czas? Na zakupy związane, czy też inwestycje ogólnie związane z nieruchomością, z domem, czy jeżeli ktoś buduje dom, szuka mieszkania, domu, ale też na zakup rzeczy do domu, czyli jakieś tam A G D i tak dalej, czyli wszel- wszelkie przedmioty, które mają polepszyć wasz jakiś tam stan, stan życia, tak? Ułatwić funkcjonowanie w dniu codziennym, czyli tutaj to, co, w co zainwestujecie pieniądze związane z domem, to może Wam służyć lata, lata całe. Także to będzie dobry miesiąc właśnie na tego typu zakupy. Tak jak powiedziałam wcześniej, na działania związane z intelektem, egzaminy, na, na takie działania, gdzie musicie się przed kimś wykazać swoją wiedzą, to tu karty też stoją za Wami murem. No bylebyście nie rozdrabniały się na drobne, nie traciły energii, bo wtedy jakby nic nie pójdzie do przodu i jest takie kręcenie się w kółko. Ja życzę Wam, drogie ryby, udanego miesiąca. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.